Witajcie kochani, dzisiaj Sylwester, w końcu ostatni dzień tego felernego 2020 roku. Powiem Wam, że ja bardzo się cieszę, że ten rok się kończy, ponieważ był on bardzo trudny dla większości z nas. Żyliśmy w ciągłym strachu, niepewności, stresie. Bardzo dużo naszych znajomych ucierpiało, czy to pod kątem zdrowia fizycznego, psychicznego, bądź poniosła znaczne straty materialne. Dla mnie osobiście najtrudniejsze jest to, że nie możemy swobodnie spotkać się z bliskimi i myślę, że w podobnej sytuacji jest wiele osób, które tak jak my na co dzień mieszkają poza granicami Polski, ale nic, myślmy pozytywnie, miejmy nadzieję, że ten nadchodzący 2021 rok przyniesie nam więcej spokoju i już będziemy mogli powoli wracać do normalności, takiej jaką znamy sprzed czasów pandemii, czego Wam i sobie bardzo, bardzo serdecznie życzę. Jeżeli chodzi o Sylwestra tutaj w Hiszpanii, to podobnie jak w Wigilię spotyka się na kolacji cała rodzina i dopiero po północy młodzież idzie na spotkanie ze znajomymi bądź na jakąś imprezę. My w tym roku postanowiliśmy, że będziemy spędzać Sylwestra tylko we czwórkę, nie spotkamy się z nikim, ale postaramy się, żeby było fajnie i żeby dziewczynki miło spędziły ten czas. No i oczywiście o północy połączymy się z moimi rodzicami i z moją siostrą i wspólnie przywitamy ten nowy rok i razem wypijemy szampana. Ja jeszcze tylko przyszłam na chwilę do sklepu, żeby kupić parę rzeczy na naszego Sylwestra. I co najważniejsze, zapomnieliśmy kupić winogron, a winogron to najważniejsza rzecz na hiszpańskiego Sylwestra, ponieważ jak już Wam kiedyś wspominałam, w Hiszpanii zwyczajem jest to, że o północy, kiedy zegar wybija 12, jemy 12 ziarenek winogrona, jedno ziarenko z każdym kolejnym wybiciem zegara i ma to nam przynieść szczęście na kolejnych 12 miesięcy. Zobaczcie, udało mi się kupić takie fajne lampeczki, które będziemy potem puszczać sobie w nocy, papierowe. Zobaczymy, jak to będzie latać. Kupiłam też takie do dmuchania dla dziewczynek. No i oczywiście balony. Zaraz będziemy przyozdabiać sobie salon, tak?
I też mamy taką, to jest piankę i to jest jakby śnieg.
Piankę, to jest śnieg, no. Jak śnieg, popsikaj. Wow! Proszę, a no, tak to wygląda, jakby padał śnieg, super!
Patrz.
Papi.
Pada śnieg, pada śnieg, pada śnieg.
Wow! Pada śnieg! <laughs> Super!
Ale na Sylwestra zrobimy, bo jak
No Sylwestra będziemy robić potem, no.
Jaki masz globo, pokaż? Ale masz ładny balonik.
Después de Navidad estoy un poco hinchado, ¿qué podría hacer?
Sube la dieta.
Ah, está asqueroso, pero bueno.
Uuu, płyn odchudzający!
¡Gracias!
<laughs>
A ver.
Co gracie, Lucia?
Una. Vale, si te
Kochani, zbliża się już godzina 17, więc za chwilkę uciekamy do kuchni i zabieramy się za przygotowywanie potraw na naszego Sylwestra. Powiem Wam, że jeszcze nic nie mamy przygotowane, a chcielibyśmy zasiąść do kolacji około godziny 20, o godzinie, o której dziewczynki mniej więcej jedzą zawsze kolację, żeby nie zmieniać im tego rytmu. No nic, zabieramy się za gotowanie i zabieramy Was ze sobą do kuchni. Obieramy kartofelki.
Este.
Dobra.
No, no quema.
Masz tego, obieraj.
Ah, qué mala.
Troszeczkę. Przyszedł drugi pomocnik, Lucia. Pomagasz ty tutaj? No to dawaj, rzucajcie tam kartofelki. Dodajemy sól oczywiście, tak? To...
Pierogi y una masa de...
Elena, co robicie?
Y una masa de...
Pierogi.
Una masa de piel. Vais a hacer pierogi y una masa de piel.
Idzie Lucia, ale pięknie.
Y yo...
Oto co udało nam się przygotować na naszego polsko-hiszpańskiego Sylwestra. Troszkę potraw polskich, troszkę